Dzień dobry. Znowu z Wami jestem Larisa Bulut na kanale Prawo w Norwegii. Dzisiaj porozmawiamy na taki temat jak Fundusz Gwarancyjny w Norwegii. Bardzo dużo Polaków w Norwegii mają problem z pracodawcami i ogólnie bardzo są dużo małych firm, na przykład budowlanych w Norwegii, które podczas pandemii nie udało się im rozwijać się na rynku. Co można zrobić, kiedy pracodawca jest niewypłacalny? Czy warto pracować za darmo i mieć nadzieję, że kiedyś pracodawca zapłaci? Krok pierwszy. Zawsze jest mądro porozmawiać z pracodawcą lub napisać maila i zapytać, jaki jest powód, że na przykład pracodawca nie płaci na czas wypłaty lub urlopowych feriepenger. Jeżeli dostajesz informację od pracodawcy, że firma ma problemy ekonomiczne i w najbliższym czasie może być, że nadal nie będzie wypłaty, wtedy trzeba działać. Jeżeli firma na przykład ma już 500 tysięcy koron długu, nie zapłacili podatek lub VAT-u do państwa, to wtedy państwo zawsze prowadzi proces egzekwowania. I to znaczy, że nawet jeżeli firma ma jakieś małe pieniądze, to pierwszość do tych pieniędzy ma państwo lub inne kredytory. Zostajesz jako pracownik z niczym. Jeżeli podejrzewasz, że firma jest niewypłacalna, to w takim przypadku możesz jako pracownik ogłosić upadłość w sądzie dla takiej firmy. Dlaczego? Nie dlatego, żeby zepsuć dla firmy, nie dlatego, że tak ci chce, a dlatego, żeby dostać możliwość wnioskowania o zaległościach do Funduszu Gwarancyjnego. Fundusz Gwarancyjny w Norwegii może pokryć zaległości za przepracowane godziny urlopowe oraz nawet w niektórych przypadkach odszkodowania za straconą pracę. Jeżeli na przykład to w rzeczywistości od Funduszu Gwarancyjnego można dostać mniej więcej to samo, co po wyroku sądowym. Jako pracownik masz prawo złożyć wniosek do sądu i nie pokrywać kosztów sądowych.
Jeżeli potrzebujesz adwokata w takiej sprawie, to oczywiście musisz płacić za to, ale Fundusz Gwarancyjny też bardzo często pokrywa wydatki dla pracownika na ogłoszenie upadłości. Największy problem, kiedy firma ogłosi upadłość lub ty jako pracownik ogłosisz upadłość dla firmy i złożysz papiery do Funduszu Gwarancyjnego. Największy problem jest oczywiście czas oczekiwania. Czas oczekiwania na dzień dzisiejszy na decyzję oraz wypłatę od Funduszu Gwarancyjnego jest od 12 do 15 miesięcy. To jest bardzo długo, ale niestety to jest fakt i Fundusz Gwarancyjny jest często najlepsze rozwiązanie w sprawach przeciwko pracodawcom, które nie są wypłacalne. W takich przypadkach nie ma sensu iść przez zwykłą drogą sądową lub wysyłać sprawę do Forliksrådet, Urzędu Mediacyjnego, bo nawet jeżeli wygrasz sprawę i będziesz mieć wyrok od Forliksrådet lub sądu, to i tak, i tak z tym wyrokiem nie będziesz mieć żadnych kosztów, żadnych pieniążków do zwrotu. I też jest ryzyko, że zejdzie wiele miesięcy i stracisz wtedy prawo na wypłatę od Funduszu Gwarancyjnego. Jeżeli potrzebujesz wsparcia i pomocy w sprawie przeciwko pracodawcy, na przykład jeżeli firma jest niewypłacalna, kontaktuj się z nami, Kancelaria Prawna dla Polaków w Norwegii, Bulut & Co. Do usłyszenia, Larisa Bulut.